Kłaniam się. Szczęść Boże, Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Po wczorajszym seansie propagandy sukcesu w wykonaniu pana premiera Morawieckiego kontrowersja trwa. Zdania tak radykalnie przeciwne na temat istoty i prawnego znaczenia zobowiązań, jakie w imieniu Najjaśniejszej Rzeczypospolitej zaciągnął był pan premier Morawiecki na szczycie Unii Europejskiej. Stąd prośba, wniosek o ogłoszenie przerwy celem zwołania Konwentu Seniorów, celem wprowadzenia do porządku obrad rzetelnej, realnej dyskusji nad tym faktem, do której to dyskusji podstawą byłoby po prostu pilne a vista tłumaczenie tego dokumentu, w którym zawierają się owe kontrowersyjne zobowiązania. Czy zdrada stanu, czy wielki sukces?
Dziękuję, panie pośle.
Dowiedzmy się tego.
Panie pośle, nie ogłoszę.